Edukacja ekologiczna nie musi być nudna i my udowodniliśmy to tym razem w gminie Nowe, bo właśnie tutaj przeprowadziliśmy swoje kolejne zajęcia. Wspólnie z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu oraz pozostałymi partnerami, którym bardzo dziękujemy, udowadniamy, że można się wyróżnić i że można przeprowadzić wcale nie nudne zajęcia z edukacji ekologicznej, a radość dzieciaków to dla nas największa nagroda.
Bardzo ważna ta inicjatywa jest dlatego, że dzieci po prostu uczą się tutaj ćwiczyć, ekoaktywnie rozwijają się swoje tutaj zdolności fizyczne i korzystają z tych możliwości, które Państwo nam tutaj podpowiadacie, jak promować sport, jak promować młodych dzieci, żeby nie siedziały przed komputerami, a coraz częściej brały udział w tego typu ćwiczeniach.
Ja się dzisiaj nauczyłem bardziej dbać o naszą planetę i jaki kosz służy do czego.
Świetnie, ja się też nauczyłam dalej segregacji, ale przede wszystkim zyskałam wiele energii od dzieci.
To jest bio. Są zmieszane. To jest papier. To jest plastik i metal. A to jest szkło.
Dzieci były zafascynowane, no to było dla nich coś takiego innego, czego na co dzień nie mają. Także to była wspaniała okazja i do zabawy, i do utrwalenia tego, co ważne. Dzieci potrzebują coraz więcej tych okazji do sportu i do aktywności takiej ekologicznej. Dzieci często wiedzą już coś więcej niż dorośli, więc jak najbardziej moglibyśmy od nich również korzystać.
Każdy śmietnik jest do czegoś przeznaczony. Czarny do mieszany jest, brązowy jest do bio, zielony jest do szkła, żółty do plastiku i metalu, a niebieski do papieru.